Cześć wszystkim! Od razu na samym początku chcę zaznaczyć, że ten film jest dla osób początkujących, dla nowych osób, więc jeśli jesteś tutaj nowy, nowa, to witam Cię serdecznie, ja nazywam się Magda i na tym kanale opowiadam o tym, jak pielęgnować kręcone włosy. Jeśli weźmiesz pod uwagę te 5 najważniejszych zasad w pielęgnacji kręconych włosów, to zapewniam Cię, że już przy kolejnym myciu Twoje włosy się zmienią, jeśli masz podatne włosy kręcone, jeśli co chwilę się puszą. Zapewniam Cię, że na pewno w jakimś stopniu wydobędziesz swój skręt. Zasada numer 1, czyli mycie odżywką na długości. Owszem, jeśli używamy łagodnych szamponów z łagodnymi detergentami, no to aplikujemy je tylko na skórę głowy. Nie ma potrzeby, aby nakładać szampon na długość i na skórę głowy co mycie. Jak wiemy, kręcone włosy są z natury suche i nie ma potrzeby dodatkowo ich katować łagodnymi detergentami co mycie, również na długości. Długość włosów, tutaj ten cały obszar głównie potrzebuje odżywienia i nawilżenia. W tym przypadku świetnie sprawdzą się do tego odżywki do włosów bez silikonów i mam tu głównie na myśli osoby początkujące, no bo jak już się wdrożycie, no to zrozumiecie, że przy metodzie OMO można również myć włosy odżywkami z silikonami, ale na początek preferuję i polecam odżywki bez silikonów. No i mogę tu zapewnić, że każde loki, każde kręcone włosy potrzebują tego odżywienia i potrzebują mycia odżywką bez wyjątku. Wiem, że na początku może to się wydawać dziwne, że no jak nie nakładać szamponu, no jak, no jak. No właśnie tak, jest to naprawdę możliwe, moje włosy żyją, a już dobrych kilka lat tak nie robię, z 7 lat, więc naprawdę nie ma tragedii. No i tutaj od razu chcę Wam polecić moje dwa filmy, czyli metodę OMO i drugi film, jak dbać o kręcone włosy. No i od razu podlinkuję Wam wpis z top 8 odżywkami do mycia bez silikonów, żebyście wiedzieli, co możecie kupić sobie, żeby myć włosy odżywką. Zasada numer 2. Rozczesywanie na mokro. I tak naprawdę jest to najważniejsza zasada, ale dałam ją jako drugą, ponieważ to się łączy z odżywką do mycia, ponieważ nakładamy odżywkę do mycia na włosy, następnie mając tą odżywkę rozczesujemy włosy na mokro, najlepiej grzebieniem z szeroko rozstawionymi zębami. I chodzi tutaj o to, że te włosy rozczesujemy tylko na mokro, bo jak dobrze wiecie, na pewno wiecie, że jeśli rozczesujecie włosy na sucho, czyli tradycyjnie, tak jak robi 90% społeczeństwa, czy może nawet 95%, to po prostu my, falowcy kręceni, mamy szopę, robi nam się siano, no bo takie włosy jak nasze musimy po prostu rozczesywać tylko na mokro, tylko i wyłącznie i nie ma innej opcji. Zasada numer 3. Ograniczenie SLS i alkoholu w składach.
Jeśli chodzi o SLS, mam tu oczywiście na myśli silne, silne detergenty i pochodne SLS. Jeśli chodzi o alkohole, to mam na myśli złe alkohole, bo są też dobre. I tutaj od razu podlinkuję Wam wpisy o SLS-ie i o alkoholach. No i specjalnie użyłam słowa ograniczenie, a nie brak SLS, ponieważ przy metodzie OMO używamy SLS, ale co kilka myć, żeby po prostu co mycie nie katować tych włosów SLS-em. A jeśli chodzi o alkohole złe, no to czasami we wcierkach znajdują się złe alkohole, alkohol denat, ponieważ dzięki niemu te wszystkie składniki lepiej wnikają, ale generalnie unikamy alkoholu denat w składach. No i generalnie chodzi tu o to, że po prostu jeśli często używamy SLS-u i silnych i złych alkoholi, no to te włosy się wysuszają, przesuszają. Nie ma w ogóle szans, żeby je nawilżyć, odżywić, żeby ten skręt był zdefiniowany, regularny, żeby nie było szopy, puchu i czegokolwiek. Tak naprawdę takimi składnikami dobijamy włosy, a nie im pomagamy, bo tu chodzi właśnie o odżywienie. A niestety producenci robią tak, że tak naprawdę te włosy nam katują tymi produktami, żebyśmy po prostu częściej po nie sięgali, ale to jest temat rzeka. Ja po prostu Was tutaj przekieruję do filmu o tym, jak czytać składy i tam troszkę o tym mówię. Oczywiście też te wpisy na bloga Wam podlinkuję, żeby było wiadomo, o co chodzi. Jeszcze tylko powiem, że SLS to chodzi oczywiście o silne szampony, a alkohole, no to alkohole denat często znajdują się na przykład w jedwabiach, w serach, w lakierach, w piankach do włosów. Tutaj też mówiłam o wcierkach, ale jeśli chodzi o wcierki, to czasami jest to plus, chyba że mamy taką delikatną skórę głowy, wrażliwą, która nie toleruje alkoholu denat. Ale właśnie w takich produktach możemy znaleźć te złe składniki. Zasada numer 4 to zamiana ręcznika frotté na koszulkę bawełnianą. I tak naprawdę tych zamienników jest wiele, ale myślę, że to jest taka zamiana numer 1, która właśnie powinna być wprowadzona jako pierwsza. Tutaj głównie chodzi o odstawienie ręcznika. To po prostu jest klasyk, że ktoś wychodzi spod prysznica, wyciera tym ręcznikiem frotté we włosy, robi sobie turbana, chodzi w tych włosach, one są już podsuszone, wiecie, rozczesywanie na sucho i te sprawy, ale to jest totalnie wszystko odwrotnie, jeśli chodzi o kręcone włosy. Niestety, ale takim ręcznikiem frotté tylko szarpiemy włosy, wyrywamy te włosy i to jest totalna masakra dla kręconych włosów, które mimo wszystko są delikatnymi włosami, tak? Tutaj chodzi o tą dbałość włosów. Musimy być przede wszystkim delikatni, żeby te loki po prostu zrozumiały, że mają prawo żyć i się kręcić i po prostu, wiecie, one potrzebują pomocy i tego nawilżenia i tego łagodnego tolerowania. Dlatego też zamieniamy Ręcznik na właśnie koszulkę bawełnianą. Może być po tacie, bratu, po partnerze, jakąś starą, oversize'ową, byleby właśnie mieć tą bawełnę, a nie frotę. Please. Ja kiedyś koszulkę bawełnianą używałam do wygniatania włosów po stylizatorze, ale to się zmieniło od kiedy nakładam stylizator na ociekające włosy, a na barkach właśnie sobie kładę koszulkę bawełnianą, kiedy chcę, żeby moje włosy wyschły naturalnie. No bo nawet jeśli kładziemy tutaj koszulkę bawełnianą i mamy te włosy rozpuszczone, no to właśnie te włosy mogą sobie świetnie sunąć po tej koszulce, a nie jakby nie szorujemy włosami o ręcznik frotté. To naprawdę bardzo duże ma znaczenie. No i jeśli chodzi o wygniatanie koszulką bawełnianą, to ja najbardziej polecam ten sposób przy typie drugim, ale to tak naprawdę jest wszystko kwestia indywidualna i to musicie próbować u siebie, jak to wszystko wygląda. I ja od razu tutaj zaproszę na mój film o tym, jak myć i stylizować kręcone włosy. I ja tam akurat koszulki nie używam, ale chodzi o to, że ją się używa właśnie po aplikacji stylizatora, kremu stylizującego czy żelu i po prostu wygniecenie jeszcze tych włosów koszulką, żeby jeszcze bardziej wydobyć skręt. Stąd właśnie moje polecenie przy typie drugim. I zasada numer 5, odpowiedni stylizator. I tutaj chodzi o to, że możemy mieć świetne mycie, naprawdę te włosy mogą być odżywione, nawilżone, ale jeśli nie wygnieciemy ich żadnym stylizatorem, żadnym kremem stylizującym, no to takie włosy mogą wytrwać maks dzień, ponieważ mimo że ten skręt faktycznie może być, no to niestety przez różne warunki atmosferyczne, przez to, że te loki nie są niczym utrwalone, to niestety szybciej pojawia się puch i sianko i niestety no nie zawsze to ładnie wygląda. Objętość oczywiście może być mega super, ale no naprawdę też fajnie te włosy wyglądają jednak jak są zdefiniowane. Tak naprawdę stylizacja kręconych włosów to zwieńczenie całego tego rytuału mycia i dzięki temu możemy dłużej cieszyć się ładnym skrętem. No i przede wszystkim stylizacja robi mega taki efekt wow, a niestety tego nie będzie, jeśli nie użyjemy stylizatora. Nie będzie tego takiego... Efekt będzie, ale to nie będzie taki stuprocentowy efekt, jaki mógłby być właśnie po użyciu produktów stylizujących. No i też fakt jest taki, że to mycie może pójść na marne, które czasami troszkę trwa. Jeśli na przykład będzie padał deszcz, a no nasze włosy od razu maksymalnie się spuszą, na pewno o wiele szybciej niż jakbyśmy mieli po prostu ten produkt stylizujący na włosach. Tutaj od razu też Was zaproszę na film z moimi ulubionymi odżywkami bez spłukiwania i stylizatorami. I myślę, że ten film bardzo Wam pomoże. No i na koniec zapraszam Was na moje filmy dla początkujących i generalnie o pielęgnacji kręconych włosów, bo fakt, to jest 5 najważniejszych zasad, ale one na dłuższą metę nie są wystarczające.
Przestrzeganie tych zasad pokaże Wam, że faktycznie te włosy mogą się zmienić już po pierwszym myciu, ale tutaj niestety też wchodzi równowaga pH i te inne sprawy, więcej jest zamienników, tak więc to też musicie mieć na uwadze, ale mam nadzieję, że ten film Was jakoś zmotywował i jakoś Was przekonam, żeby spróbować. Nawet nie musicie kupować teraz tylu produktów, które ja tam polecam, jakie są polecane. Po prostu spróbujcie chociażby rozczesać te włosy tylko na mokro i je zostawić, bo to już jest mega różnica. Ja do dzisiaj pamiętam te moje sprężynki na mokro i nie rozumiałam, dlaczego one takie nie są na sucho. Dlaczego? Może dlatego, że rozczesywałaś włosy na sucho? Już nie mówię o stylizatorze. <laughs> Ale tak, mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Oczywiście zapraszam Was na kolejne moje filmiki. Zapraszam Was też na mojego Instagrama, na Facebooka, do odwiedzania mojego bloga i to by było na tyle. Trzymajcie się, pa pa!